Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę, co zrobić z zaciętym termostatem. Nie dzwonimy od razu po hydraulika, nie panikujemy, tylko samemu to możemy naprawić. Więc skąd się w ogóle bierze problem? Na wiosnę, jak się kończy sezon grzewczy, my często skręcamy kaloryfer, no bo robi się nam gorąco. No i skręcimy go całkiem. Potem wyłączymy kocioł w domu. No i na cały następny rok termostat jest tak wkręcony i się po prostu blokuje. Jak widać lub nie, kiedy wkręcamy termostat, on wchodzi do środka, po prostu się wkręca i popycha trzpień, który tutaj jest w zaworze. No i ten trzpień, kiedy wejdzie, zawór zamyka, kiedy wyjdzie, zawór odmyka. No i wiadomo, że tu sobie niby ustawiamy na trójkę w połowie, no to ten trzpień powiedzmy jest w połowie zamknięty, w połowie otwarty. No i problem polega na tym, że jak on się całkiem wepchnie do środka, no to już tak czasami sobie zostanie. I mimo że ja odkręcam niby termostat, ten trzpień jest cały czas w środku, po prostu utknął. No i trzeba mu pomóc. Ja akurat, słuchajcie, teraz jest ciężko w to uwierzyć, bo teraz już mamy prawie luty i ja do tej pory nie zauważyłem w tym pokoju, że ten kaloryfer nie grzeje. Bo tutaj mam skos i po drugiej stronie jest drugi kaloryfer i generalnie było w miarę okej. I teraz właśnie kupiłem żonie taką suszarkę i się okazało, że żona mówi, przecież ten kaloryfer nie grzeje. No i ja patrzę, dotykam i rzeczywiście 17 stopni. A tu z drugiej strony kaloryfer elegancko grzeje 35 stopni, wiadomo, to są niskie temperatury, no bo to jest kondensat. Teraz to w ogóle zauważam, że zaczyna tu grzać. Jak się zacząłem bawić, prawdopodobnie sam już się popuścił. Więc czasami pomaga taka zabawa tam i z powrotem. Ale jeśli nie, to po prostu wykręcamy termostat. On jest tutaj na takiej grubej nakrętce. Bardzo często wystarczą same palce. I go ściągamy. No i to jest ten trzpień.
I on wchodzi lub wychodzi. No i teraz się popuścił. Zanim wziąłem kamerę, to ten trzpień był, słuchajcie, jakiś milimetr, może nawet dwa głębiej. No a on w razie czego po prostu bierzemy kombinerki i próbujemy go chwycić i wyciągnąć po prostu do przodu, żeby się popuścił. Jeżeli kombinerki są za grube, to możemy wziąć cokolwiek, na przykład tak chwycić i wyciągnąć go i tyle. Także nie wiem, czy on już całkiem wyszedł, bo tu ewidentnie zaczyna grzać. Ale zobaczymy, czy coś jeszcze wyjdzie, czyli chwytam. O, proszę bardzo, ile jeszcze wyszedł. Tak, czyli on po prostu się wciska. No, on jest tak jakby na sprężynie. I wychodzi. No i można się tak pobawić parę razy, żeby on popuścił. Nie wiem, czy słyszycie, ale ewidentnie zamyka. Posłuchajcie. O. Ten dźwięk to jest zamykanie dopływu wody. No i tak się bawimy kilka razy. No. I potem wkręcamy termostacik i jest ok. No, teraz ewidentnie tu góra zaczyna grzać. 25 stopni, 28. No, tu już jest 35. Z tej strony już lepiej, ale jeszcze nie to. Dół dalej zimny, 17 stopni. Ok, dzięki, trzymajcie się.